Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Dzisiaj z tego miejsca powinna y, przedstawiać projekt pani Joanna Banasiuk. Takie, takie były plany. Projekt miała przedstawiać kobieta. Niestety nie otrzymała takiej możliwości. Zawiadomienie o, o tym, że Komisja Sprawiedliwości zbierze się o siedemnastej, otrzymaliśmy po godzinie dwunastej. A, a, a zawiadomienia o tej debacie nie otrzymaliśmy w ogóle. To, że przedstawiciele wnioskodawców znajdują się dzisiaj, w tej chwili na tej sali, to jest skutek tego, że zajrzałem do internetu. Szanowni Państwo, tyle, tyle o szacunku dla inicjatyw ustawodawczych społecznych słyszałem. I to, co się dzieje przy tej okazji, kiedy podczas, podczas posiedzenia Komisji Sejmowej wnioskodawcy nawet nie otrzymali możliwości zabrania głosu, to jest po prostu kpina. Jeśli, jeśli teraz nie możemy również przedstawić stanowiska komitetu tak, jakbyśmy chcieli, to również jest kpina, kpina nie tylko z przedstawicieli komitetu. To jest kpina z pół miliona ludzi, którzy ten projekt poparli. Szanowni Państwo, usłyszałem tutaj wiele określeń, jak straszny jest ten projekt, który przedstawiamy.
Zastanawiałem się, ten projekt jest, ten projekt, projekt jest krótki, na dwóch stronicach. Każdy z Państwa mógł się z tym projektem zapoznać z łatwością. Otrzymaliście druki sejmowe. Cóż jest takiego strasznego w tym projekcie? Myślę, że to artykuł trzeci projektu. Każdy człowiek ma przyrodzone prawo do życia od chwili poczęcia. Tak, kobiety również. Połowa ofiar aborcji to są kobiety, rozszarpywane w łonach matek. Mówię o tym, mówię o tym, ja mówię o tym, szanowna pani posłanko Mucha. Wyobrażałem sobie, że w Sejmie jednak pewne standardy obowiązują, zwłaszcza po opuszczeniu tej Izby przez partię Palikota. Więc jeśli, jeśli, jeśli można, proszę, nawet jeśli pani wrogowie polityczni kneblowali stronę społeczną, to może pani pozwoli wypowiedzieć się. A więc połowa ofiar aborcji to kobiety. Od pana, od pana Kamińskiego słyszałem, słyszałem słowa o postępie i mrokach średniowiecza. Ja pamiętam pana Kamińskiego sprzed kilkunastu lat. Wydaje mi się, że jakby zmienił poglądy. Ale, ale, ale wracając do tego postępu i mroków średniowiecza. Postęp polega, jeśli chodzi o sprawę aborcji, polega na tym, że obecnie rocznie na całym świecie dokonuje się pięćdziesięciu sześciu milionów aborcji. To jest ten postęp, o którym, o którym właśnie wielu z Państwa marzy. Ten projekt odnosi się, tak jak już mówiłem, do spraw fundamentalnych. W istocie ten spór, który się tutaj toczy, dotyczy podstaw naszej cywilizacji. Czy podstawowym prawem człowieka jest prawo do życia? Czy podstawowym prawem człowieka jest prawo do zabijania innych?
My mówimy, że tym podstawowym prawem jest prawo do życia. Nikt nie ma prawa zabijać innego człowieka. I te dwie stroniczki, krótkie, są właśnie na ten temat. Dwie krótkie stroniczki, a są przedmiotem kłamstw, które nie, nie zmieściłyby się zapewne w dwóch tomach. Oskarża się projekt, że skazuje, skazuje matki na śmierć. Nie ma żadnych, że nie ma żadnych najmniejszych podstaw do tych oskarżeń. Projekt wyraźnie stanowi, że w przypadku zagrożenia życia matki, owszem, bezpośredniego zagrożenia życia matki, lekarz nie ponosi odpowiedzialności za terapię ryzykowną, która może nawet doprowadzić do śmierci dziecka. I to jest idea przewodnia tego projektu. Lekarze mają ludzi leczyć, a nie ludzi zabijać. I, ow, i owszem, i oto oczywiście kobiet, kobiet nie powinni zabijać. I niestety, niestety, szanowne posłanki, szanowne posłanki z P O, lekarze obecnie kobiety zabijają. pięćset, pięćset, pięćset rocznie aborterzy, pięćset kobiet rocznie aborterzy zabijają w łonach matek w Polsce za państwowe, za państwowe pieniądze.
Bardzo proszę o spokój. No to bardzo proszę o spokój.
I rządy, rządy polskie są niestety za to odpowiedzialne. Proszę państwa, te statystyki można sprawdzić. Ostatnie sprawozdanie rządowe, które, którym dysponujemy za sprawą pana posła Kuleszy, dotyczy roku dwa tysiące piętnastego. I tam jest, i tam jest napisane, że właśnie legalnie uśmiercono w polskich y, szpitalach tysiąc czterdzieści dzieci. Gdyby państwo byli zainteresowani, y, jakiej płci były te dzieci, no to proszę złożyć interpelację do ministra zdrowia. Myślę, że odpowie na to.
Szanowni Państwo, dziewięćdziesiąt pięć procent tych wyroków śmierci wydawanych na polskie dzieci jest <clears throat> wykonywanych z powodu podejrzenia o chorobę lub wadę genetyczną. Zarządów, zarządów Platformy Obywatelskiej nie byliśmy w stanie dowiedzieć się od ministra zdrowia, jakie konkretnie to, to były przyczyny. Wielokrotnie były interpelacje składane i odpowiedzi były takie, że nie wiadomo. To wszystko można oczywiście sprawdzić, treść tych interpelacji. A więc, szanowni państwo, ponad tysiąc dzieci w Polsce zabija się. Prawie wszystkie z powodu tego, że są podejrzane o chorobę. Nawet nie wiemy, jaką chorobę. Przypuszczamy, że najczęstszą przyczyną jest podejrzenie zespołu Downa. Tak, wystarczy podejrzenie. Prawdopodobnie większość tych dzieci skazywanych, skazywanych na śmierć z powodu podejrzenia wady genetycznej to są dzieci zdrowe. Ale oczywiście nikt tego nie weryfikuje. Pani Ewa Kopacz była, pełniła funkcję ministra zdrowia. Nic nie, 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 nie słyszałem o tym, żeby w jakiś sposób, w jakikolwiek sposób była przeprowadzona weryfikacja tych wyroków śmierci na poczęte dzieci. Być może to jest równie starannie, starannie pani to sprawdzała, jak przekopywała pani ziemię w Smoleńsku. Szanowni Państwo, rozumiem, rozumiem, że prawda was bulwersuje, ale, ale, ale ja jeszcze kilka słów prawdy powiem, jeśli będę miał takie, takie możliwości.
Nie, bardzo, bardzo pana proszę, przepraszam, panie, szanowny panie przedstawicielu inicjatywy ustawodawczej, bardzo proszę, żeby pan nie odbiegał od tematu.
Przepraszam, panie marszałku, nie słyszałem.
Miałem, miałbym do pana serdeczną prośbę, żeby pan nie odbiegał od tematu, dobrze?
Panie marszałku, postaram się. Niestety, niestety państwo posłowie utrudniają mi to.
A państwa, szczególnie z Platformy Obywatelskiej, proszę o nieutrudnianie.
A więc jeszcze kilka obiecanych słów prawdy. Te aborcje eugeniczne, których, których dokonuje się w Polsce i których jest prawie tysiąc. A więc te aborcje eugeniczne są dokonywane w późnych ciążach. To jest na ogół piąty lub szósty miesiąc. Można, można się o tym, można się o tym przekonać choćby ze sprawozdań N F Z u, które podają dwa razy, dwa razy wyższe liczby niż sprawozdania rządowe. To, że, to, że, to, że Panie marszałku, staram się trzymać tematu, ale jest mi trudno.
Bardzo proszę nie utrudniać wystąpienia.
Te późne, te późne aborcje są wykonywane właśnie na, na masową skalę i można się o tym przekonać ze sprawozdań N F Z u. Wystarczy, wystarczy, że państwo te sprawozdania przeczytacie. No ale to trzeba chcieć, trzeba być zainteresowanym. My naprawdę bardzo staraliśmy się w ostatnich latach dotrzeć do prawdy, mimo że Ministerstwo Zdrowia konsekwentnie nam tej prawdy odmawiało. Te aborcje, te aborcje późne są wykonywane w, na różne sposoby. Na przykład przez rozczłonkowanie, o czym można dowiedzieć się z podręczników medycznych. Oczywiście w czasach, kiedy pan Neumann pracował w Ministerstwie Zdrowia, informacji na ten temat nie można było, nie, nie można było wydostać. Ale, ale można właśnie ze, ze sprawozdań N F Z u się dowiedzieć i ze, z, również z zeznań położnych przymuszanych do uczestnictwa w aborcji. A taki, a takie, a takie przypadki były.
Jedną z metod używanych cały czas i za poprzedniej kadencji, i cały czas teraz również używanych, jest ta późna aborcja przez wywołanie porodu. Kilka miesięcy temu, kilka miesięcy temu dowiedzieliśmy się o tym, jak, jak to wygląda. W szpitalu na Madalińskiego wywołano poród dziecka, które następnie zostało porzucone, aby umarło. Umierało to dziecko, umierało, y, umierało przez godzinę. To jest, to spra- sprawa była opisywana przez prasę. Zainteresował się sprawą, zainteresowali się konsultanci do spraw ginekologii i położnictwa. Zainteresował się rzecznik praw pacjenta i czegóż się dowiedzieliśmy z ich raportów. Otóż dowiedzieliśmy się, że wszystko jest w porządku, że procedury, tak, procedury to przewidują. Szanowni Państwo, sytuacja, którą, z którą mamy do czynienia obecnie, to jest zorganizowane zabijanie dzieci w polskich szpitalach. Jeśli tak, to jest zorganizowane przez Ministerstwo Zdrowia i opłacane przez środki z N F Z u. Szanowna, szanowna pani, jeśli myśli pani, że, że zabijanie dzieci w polskich szpitalach nie ma miejsca, no to znaczy, że pani nie czytała sprawozdań rządowych za poprzednie lata. Jeśli, a ponieważ, a ponieważ pani, jeśli dobrze pamiętam, pani była członkiem rządu, to wydaje mi się jednak dziwne, że pani of-, oficjalnych dokumentów rządowych nie czyta. Zachęcam do tego, żeby, żeby pani te dokumenty być może jeszcze raz przeczytała. A więc, a więc te przypadki, kiedy, kiedy na świat przychodzą żywe dzieci i są porzucane na śmierć, według relacji prasy jest, Jest kilka, kilka rocznie, ale obawiamy się, że jest ich znacznie więcej. Dane brytyjskie i norweskie wskazują, że żywych urodzin, urodzeń dzieci w wyniku aborcji jest od dziesięciu do piętnastu procent w przypadku późnych aborcji, a więc w Polsce tych aborcji skutkujących żywym urodzeniem jest sto lub więcej. Tyle tylko, że te sprawy są zamiatane pod dywan. Ten projekt ma położyć kres temu haniebnemu procederowi, który odbywa się w polskich szpitalach. Być może dlatego wywołuje tak wielką wrzawę. Stają Państwo przed wielką szansą. Mówię tutaj głównie teraz do przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości. Przez, to już jest moja piąta y, inicjatywa ustawodawcza. Wielokrotnie, wielokrotnie stawałem przed państwem, mówiąc o prawie dzieci do życia. Z wielką satysfakcją słuchałem tego, co mówiliście w dwa tysiące jedenastym, w dwa tysiące trzynastym, dwa tysiące piętnastym, no i te dwa tygodnie temu. Cieszyłem się, że polscy politycy rozumieją, że prawo powinno być oparte na wartościach. Cieszyłem się, że wielokrotnie z tej mównicy posłowie PiS cytowali słowa wielkiego papieża Jana Pawła drugiego. Cieszyłem się. Cieszyłem się z tego powodu, że również i mi te słowa są bliskie. Naród, który zabija swoje dzieci, jest narodem bez przyszłości.
Chciałbym, żeby Polska miała przyszłość. Cieszyłem się, że po raz pierwszy od wielu lat większość sejmowa opowiada się za wartościami, opowiada się za życiem. Naprawdę trudno mi zrozumieć to, co się wydarzyło dzisiaj, kiedy to poseł PiS składa wniosek o odrzucenie tego projektu bez żadnej dyskusji. A wszyscy posłowie PiSu biorący udział w głosowaniu podnoszą rękę za wyrzuceniem do kosza projektu, który daje prawo do życia każdemu dziecku. Drodzy Państwo, naprawdę nie jestem w stanie tego pojąć. Ale, szanowni Państwo, ja tego pojmować nie muszę. Każdemu w życiu zdarzają się błędy. Chodzi o to, żebyśmy potrafili wyciągać z tych błędów wnioski. Zawsze możemy swoje postępowanie zmienić na lepsze. Mam nadzieję, że również dzisiaj opowiedzą się Państwo za życiem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo przedstawicielowi Komitetu Inicjatywy Ustawodawczej. Bardzo proszę, głos w trybie sprostowania ma pan poseł Michał Kamiński, Europejscy Demokraci.